A ty masz fajny ten, no.
Co to jest papuga, nie?
Tak, usiądź sobie bokiem.
Wszyscy już wsiedli? Nie.
Fajna jesteś.
Jeszcze 4 osoby zostały.
Jo, jo, jo. No.
I co? O, ci to fajnie zostało. Gdzie?
Fur, fur, fur.
Gdzie?
Ona nie poleci, ona ma chyba skrzydła obcina.
Ja dużo śniadania jadłem. Lepiej nie ryzykować.
No bo to może tak, no.
Nie, ale chciał nam jeszcze dołożyć tu.
Aha.
Bo trzy osoby zostały faktycznie.
A jest, to jeszcze miejsce jest dużo.
Wszyscy się zabrali, no to fajnie.
Mhm.
Ach, ci tam jadą w 8.
Wasze. <laughs> Ale takie, o, ja cię kręcę.
I Andrzej idzie jeszcze do nas.
No to jest.
Andrzeju, Andrzeju, wchodzi.
Jak ja mam się tu zmieścić?
Bo to musi być przeciwwaga, wiesz?
Przeciwwaga.
To będzie tak, tak.
Tak, bo tam Klaudiusz szedł, to...
No.
Tadam!
Jedziemy.
I gdzie masz tu otwarte jedziesz?
Ale one są takie.
To lufcik tylko masz otwarty.